Pozostałości totemizmu. Szczątki niegdyś zapewne bardzo rozpowszechnionego totemizmu zachowały się dość licznie w religiach wyżej rozwiniętych narodów. W Egipcie cześć zwierząt dochowała się aż do upadku starożytnej religii egipskiej w czwartym wieku naszej ery. W Egipcie każdy z grodów miał swe bóstwo opiekuńcze wyobrażone w postaci początkowo zwierzęcej, a później ludzkiej, lecz o głowie zwierzęcia. Zwierzę to za życia doznawało czci i było tabu. Pod karą śmierci nie wolno go było zabijać, a po śmierci balsamowano je i mumię przechowywano w świątyni. W miarę jak pewien gród zyskiwał przewagę nad innymi, jego bóstwo opiekuńcze wznosiło się na najwyższy szczebel w gronie bogów i stawało się bóstwem naczelnym. Z tych bogów zwierząt najważniejsze były Tot, bóg mądrości, opiekun miasta Hermopolis, wyobrażony jako ibis lub człowiek z głową ibisa. Anubis, bóg zmarłych, czczony głównie w Siut, jako szakal. Ptah, bóg słońca w Memfisie, jako byk. Horus, opiekun Dolnego Egiptu, czczony w Edfu, jako krogulec. Hator, bogini miłości i małżeństwa, czczona w Denderze jako krowa. I bardzo wiele innych. W religii starohebrajskiej zachowały się liczne ślady totemizmu, do których należy zaliczyć przede wszystkim różnego rodzaju tabu. Takimi tabu były zwłaszcza oba drzewa w raju, drzewo żywota i drzewo wiadomości dobrego i złego. Tabu była Arka Przymierza, skrzynia zawierająca kamienne tablice zakonu, której wolno się było dotykać jedynie lewitom, kapłanom. Towarzyszyła ona Hebrajczykom we wszystkich ich wędrówkach. Za tabu należy uważać także zakaz spożywania pewnych zwierząt, zwłaszcza nierogacizny. Charakter totemowy noszą obrządki ofiarne, podczas których kapłan kropił krwią zebranych wiernych i mazał nią bycze rogi ołtarza, przy czym byk był totemowym obrazem boga Jahu. U starożytnych Hellenów, Greków, szczątków totemizmu dopatrują się w tym, że bóstwa ich miały poświęcone sobie pewne zwierzęta, niekiedy rośliny, które stale im towarzyszyły. Tak więc głównemu bóstwu Zeusowi był poświęcony orzeł, a z drzew dąb. Jego małżonka Hera miała za atrybut pawia. Pallas Atene, bogini mądrości i nauk, opiekunka państwa ateńskiego, miała sowę. Z tego powodu u Homera stale jest zwana o obliczu sowy, Glaukopis.
Z roślin była jej poświęcona oliwka. Posejdon, bóg morza, miał konia. Afrodyta, bogini piękności i miłości, gołębia i mirt. Apollo, bóg sztuki, poezji i wróżb, delfina i wawrzyn. Artemida, bogini pól i lasów, zwierząt leśnych, łanię. Ares, bóg wojny, wilka. Asklepios, bóg lecznictwa, węża, który dotychczas zdobi oznaki lekarskie i reklamy aptekarskie. Szereg tajemniczych obrządków, podczas których spożywano w stanie surowym to lub inne zwierzę totemowe, zwano misteriami, a one również są wskazówką ich totemowego początku. Był też bardzo rozpowszechniony kult przodków i związków rodowych, tak zwanych fratrii. Bóstwo, któremu zebrani członkowie związków rodowych składali swe ofiary, było uważane za wspólnego przodka, któremu te rody zawdzięczały swój początek. Oprócz tego każdy ród miał swoje osobne święte obrządki i uroczystości pamiątkowe przodków sprawowane przez głowę rodziny, do których nie dopuszczano nikogo nienależącego do rodziny. Wymarcie rodu pociągające za sobą ustanie tych obrządków religijnych uważano za nieszczęście publiczne, nie tylko z powodu ubytku obywateli, z których składała się rodzina, ale i dlatego, że bóstwa rodzinne i duchy przodków wygasłego rodu były pozbawione ofiar, bo nie było kogo, kto by je składał. I z tego powodu mogły te duchy nawiedzać kraj swym gniewem. W Rzymie duchy umarłych przodków nosiły nazwę Manes. Oddawano im cześć w każdej rodzinie. Brak jednakże śladów, ażeby założyciel rodu miał postać zwierzęcia. Wiadomo natomiast, że w Rzymie i w ogóle u narodów Italii pewne zwierzęta były uważane za opiekuńcze dla państwa i były wyobrażane na pomnikach i sztandarach wojennych. Takim zwierzęciem był dla Rzymian wilk. Stąd legenda o wilczycy, która nakarmiła założycieli Rzymu, Romulusa i Remusa. Godłem Samnitów był byk, a Picentów dzięcioł. Co do religii starożytnych Germanów i Skandynawów, to brak wyraźnych wskazówek, ażeby istniał w nich okres totemowy. Jeżeli nie uważać za pozostałość totemizmu fakt, że niektóre bóstwa miały poświęcone sobie specjalne zwierzęta, jak na przykład Odyn, czyli Wodan, miał na swych usługach dwa kruki, które opowiadały mu wszystko, co podczas lotu ujrzały na ziemi.
Jeśli chodzi o Słowian, to też brak dowodów na to, ażeby w ich religii istniał totemizm. Wyjątek stanowi Polska, gdzie są wskazówki jego istnienia niegdyś. W starożytnej Polsce rodziny szlacheckie nie miały własnych herbów, czyli godeł, tak jak to było na Zachodzie, lecz kilkanaście lub kilkadziesiąt rodzin, które stanowiły jeden ród, posiadało jeden wspólny herb. Rodziny pieczętujące się tym samym herbem uważały się za spokrewnione ze sobą, jako pochodzące od wspólnego przodka. Nazwiska zaś rodzinne pochodziły od majętności, w której osiedliła się gałąź rodu. Całkowite nazwiska brzmiały więc podobnie jak u Rzymian, były potrójne. Na przykład Zygmunt Ślepowron lub z łacińska Korwin Krasiński z Krasnego. Albo Stanisław Pilawa Potocki ze Złotego Potoka. Rody te występowały zwłaszcza w pierwszych wiekach istnienia państwa solidarnie jako całość. Otóż jest rzeczą godną uwagi, że godłami herbowymi w Polsce nader często bywają zwierzęta. W swym tłumaczeniu książki Cunowa wyliczyłem cały ich szereg. Orzeł, lew, gryf, jednorożec, kozioł, baran, pies, koń, dzik, świnia, ryś, cielec, jeleń, lis, bawół, paw, jastrząb, kruk, łabędź, gęś, sokół, cietrzew, sowa, żuraw, wilk, osioł, jeż, wąż, karp, łosoś i rak. Wszystko to pozwala przypuszczać, że herby szlachty polskiej są pochodzenia totemowego. U innych narodów słowiańskich tego zjawiska nie spotykamy.